Szczęść Boże, dobry wieczór. Tak, nie warto owijać tego w bawełnę. Państwo wprowadziliście tutaj pod obrady Wysokiej Izby prawo dedykowane mnie niegodnemu osobiście przez pana posła sprawozdawcę w jego publicznych enuncjacjach, w których nie stronił od insynuacji łajdackich, wyraźnie to powiedzmy insynuacji pod moim adresem. Szanowni posłowie, panie, panowie, nie idą po mnie, idą po was, a ja tylko stanąłem na drodze, stanąłem mianowicie w drzwiach do Komisji Obrony Narodowej szereg razy stawianymi tam pytaniami, czego byliście niektórzy z was świadkami, kompromitując Zjednoczoną Łżę Prawicę, to, że was czasem przy okazji, to, to inna sprawa. Więc baczcie, jak głosować będziecie w tej sprawie. Powtórzę, nie idą po mnie, idą po was. Ale ponieważ nemo iudex in causa sua, ciąg dalszy mój kolega.